Gazety Lokalnej Krotoszyn. Jesteśmy dzisiaj po pierwszym meczu ligowym w Kobylinie, gdzie podejmowaliśmy zespół z Jankowa Przygodzkiego.
Generalnie prowadziliśmy grę, udało nam się w pierwszej połowie strzelić bramkę. Chwila dekoncentracji, jeden błąd, bramka na 1-1, jednak daliśmy radę w końcówce się podnieść i udowodniliśmy, że byliśmy dzisiaj lepszą drużyną.
Generalnie co do pierwszej połowy, pierwsza połowa, no taktycznie wykonywaliśmy to wszystko zgodnie z planem. W drugiej połowie wyszliśmy może troszeczkę pewni siebie, nie wiem, może podmęczeni i straciliśmy bramkę. I tutaj nie ukrywam, troszeczkę zawiniłem, poszedłem w ciemno, zostałem w blokach, bramka. No ale dzięki tej bramce, można tak powiedzieć, wreszcie ruszyliśmy, wbiliśmy bramkę na 2-1. No i myślę, że mały pozytyw tego meczu jakiś jest. Martwi trochę skuteczność, ale generalnie myślę, że kibice mogą być zadowoleni.
Poradzimy sobie. Dziękujemy bardzo i pozdrawiam wszystkich kibiców Piasta Kobylin. Trzymajcie za nas kciuki.
Cześć!